Jakie emocje towarzyszyły Panu podczas jazdy, a także podczas wyścigów?
Jakie emocje? No na początku na pewno e, duży stres i takie zafascynowanie w ogóle ściganiem, zwłaszcza jak byłem takim młodym zawodnikiem. A oczywiście ten stres taki startowy, no to już z biegiem lat on jakby się wypłaca, więc jakby jest już w porządku. Później to taką rutynę przechodzi. Ale mówię, takie silne emocje, zwłaszcza jak się jest młodym człowiekiem.
Okej. Jakie miałby Pan rady dla młodych kolarzy?
E, mam teraz doświadczenie, bo pracuję i z małymi dziećmi, i z takimi kolarzami młodymi, i troszeczkę starszymi. E, myślę, że więcej samozaparcia. Dzisiaj jednak troszeczkę tego brakuje i, i żeby młodzież była troszeczkę bardziej taka konsekwentna w działaniu i starała się stawić czoła przeciwnościom.
Jak wyglądała Pana droga do osiągnięcia takiego sukcesu?
Oj, droga była dosyć taka yy, raczej prosta. Co prawda yy, ja trafiłem akurat do klubu sportowego za pośrednictwem mojego taty, yy, ale yy, rozpocząłem szkolenie tak normalnie, przychodząc z ulicy do klubu, zapisując się i yy, wznawiając po prostu jazdę na, na samym rowerze, ucząc się po kolei tych różnych technik i, i samego poruszania się rowerem. I tak mówię, dzień po dniu konsekwentnie szło to do przodu i sezon dwa rozpoczęły się pierwsze jakieś tam mniejsze, większe sukcesy, powiedzmy.
Jakie były kluczowe momenty i wyzwania, które musiał Pan przezwyciężyć?
Kluczowe momenty. Myślę, że takim zawsze jakimś takim ważnym momentem jest gdzieś powiedzmy awans, gdzieś tak jak do reprezentacji na przykład. To czy się zawodnik dostanie, czy jest wystarczająco dobry, czy ma dobre wyniki. I to zawsze było, budziło takie wielkie emocje jakby i, i też jakiś tam stres dodatkowy. E, także najpierw była to na przykład w moim przypadku kadra okręgu, później była kadra Polski. E, dużym takim, taką zmianą w moim życiu było, kiedy zaproponowano mi dołączenie do Szkoły Mistrzostwa Sportowego, prawie sześćset kilometrów od domu, więc to była naprawdę dla mnie taka życiowa decyzja, która wiązała się z emocjami, no ale tak z perspektywy czasu wiadomo, dzisiaj nie żałuję tego, bo, bo stamtąd po prostu trafiłem do reprezentacji, później na Igrzyska Olimpijskie i tak po kolei aż do samego końca.
Dlaczego został Pan trenerem w kolarstwie torowym?
Dla mnie to była taka jakby naturalna ścieżka. Ja jeszcze jako zawodnik jeżdżąc miałem taką, taki pomysł, żeby jakby zostawić coś po swojej karierze w postaci na przykład akademii. I w dwa tysiące szesnastym roku założyłem Akademię Kolarską mojego imienia i co roku robię nabory i szkolę dzieci, które później, jeżeli mają ochotę i poczują te emocje związane z kolarstwem, to kontynuują już później takie treningi wyczynowe i no mówię, od paru już lat mi się to sprawdza.
Jakie techniki treningowe są kluczowe dla sukcesu w kolarstwie na najwyższym poziomie?
Ciężko powiedzieć, to znaczy przede wszystkim w sporcie mówi się, że trzeba się urodzić z odpowiednimi predyspozycjami do danej dyscypliny i to przede wszystkim jest najważniejsze. Z tym, że dzisiaj poziom sportowy już jest tak wysoki, że sam talent, tak jak kiedyś, już nie wystarczy i naprawdę wszystko to musi być poparte bardzo ciężką pracą. Także ta praca, ciężka praca to dzisiaj powiedziałbym jest osiemdziesiąt procent całego sukcesu, nawet dziewięćdziesiąt procent, tak? To, z czym się rodzimy, z jakimi genami, jest jakby taką podstawą, czyli takim niezbędnym minimum, żeby kontynuować rozwój, a cała reszta jest poparta już po prostu ciężkimi treningami.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.